Cześć. Dzisiaj krótki komentarz na luźno dotyczący organizowanego przez nas konkursu literackiego A I. Ja nazywam się Jan Kinal, jestem współzałożycielem agencji setugo kropka p l. Zapraszam do oglądania. Także, jak już wspomniałem w dzisiejszym krótkim komentarzu na luźno, chciałbym odnieść się do, do właśnie do komentarzy y, dotyczących y, naszego konkursu. Jak się domyślacie, skoro się do nich odnoszę, to są komentarze negatywne, krytyczne. Zebrałem je sobie tutaj do kupy w laptopie, więc w trakcie nagrania będę zerkał. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałem wyjaśnić, jeżeli nie wiecie, o co chodzi z tym całym konkursem. Zatem no, jest to pierwszy w Polsce konkurs literacki A I, który notabene ja wpadłem na ten pomysł, więc jeżeli chcecie znaleźć kogoś do krytykowania ad persona, to, to ta osoba jest tutaj. Jakie jest założenie tego konkursu? Założenie jest takie, że my chcemy promować świadome wykorzystanie sztucznej inteligencji. Świadome, czyli takie, gdzie człowiek jest w procesie, gdzie człowiek zarządza tą sztuczną inteligencją w procesie kreatywnym, a nie gdzie sztuczna inteligencja zastępuje człowieka, bardzo często w sposób bezmyślny. Więc to jest cel, to jest idea naszego konkursu. My chcemy pokazać, że ta cała A I, która, której wiele osób się boi, to jest po prostu narzędzie, które w rękach człowieka, świadomie wykorzystane, mądrze wykorzystane, jest w stanie wiele zdziałać. Na przykład stworzyć bardzo ciekawe dzieła literackie, z którymi możecie się zapoznać na, na stronie konkursowej. Linki znajdziecie na dole. Jeszcze na koniec będę zachęcał do głosowania. Ale żeby nie przedłużać, przejdźmy, przejdźmy do tych komentarzy. Zebrałem pięć komentarzy. No i zacznijmy od pierwszego. Pierwszy to jest komentarz wprost, co wy promujecie w ogóle? No to już odpowiedziałem troszeczkę wcześniej <laughs> w tym wprowadzeniu. Promujemy świadome wykorzystanie sztucznej inteligencji. Po prostu. Świadome, czyli takie, które nie ma ciebie, drogi widzu, zastąpić, tylko które ma być narzędziem w twoich rękach. Ma wspierać ciebie w procesie kreatywnym, bo to człowiek ma pomysł. Człowiek ma pomysł na ciekawe opowiadanie, na wzruszający wiersz, czy na kampanię kreatywną. To wszystko jest w naszych głowach. A to, co używamy do, do procesu, to są narzędzia. Sztuczna inteligencja jest jednym z tych narzędzi, którego troszeczkę się boimy, no bo tak, no jest to narzędzie bardzo zaawansowane, inne niż z tym, niż to, z czym mieliśmy do czynienia wcześniej, ale nadal jest to narzędzie, które potrafi naprawdę bardzo mocno wybić proces kreatywny na nowe poziomy. No i to jest nasz cel, to promujemy, żeby nie bać się tej sztucznej inteligencji, żeby się jej nauczyć, żeby ją okiełznać i żeby ją wykorzystywać świadomie, żeby nie promować bezmyślnego zastępowania ludzi w firmach sztuczną inteligencją, żeby nie promować bezmyślnych, no to, to czego firmy szukają, czyli bezmyślnego szukania oszczędności, co później będzie powodować właśnie no, spadkiem jakości e, chociażby takich no, dzieł literackich, które no, sami widzicie, co przy słabym promptowaniu czy braku pomysłu taki ChatGPT czy inne narzędzie jest w stanie stworzyć. No jest to lanie wody, jest to e, <laughs> no, po prostu drewniany, suchy, sztywny tekst, który nie ma żadnej wartości, ale tutaj wszystko się zaczyna, w naszych głowach jest pomysł, a później tylko jest kwestia dobrania narzędzi, więc to promujemy. Drugi komentarz, drugi zarzut. W jury są ludzie z agencji marketingowej. No tak, i co teraz, nie? <laughs> Mógłbym powiedzieć. My to wymyśliliśmy jako agencja, nawet nie marketingowa, tylko content marketingowa, bo tym się zajmujemy już ładnie kilkanaście lat. Jesteśmy w tej branży dość długo, no i stąd ta idea, stąd ten pomysł, że po prostu chcieliśmy raz, że sprawdzić, czy już ludzie są w stanie naprawdę stworzyć ciekawe dzieła z wykorzystaniem A I, a dwa, jednak jako uczestnicy tej branży przez, przez te naście lat chcemy promować to, co powiedziałem wcześniej, będę się <laughs> powtarzał, to słowo będzie padało często, ale powiem jeszcze raz, świadome wykorzystanie sztucznej inteligencji. Więc tak, w jury są dwie osoby z agencji, na sześć osób. Jury składa się z sześciu osób. Myślę, że udało nam się stworzyć dość zdywersyfikowane jury, bo mamy zarówno te dwie wspomniane osoby z agencji, jak i mamy dziennikarza, dziennikarkę, założyciele wydawnic-, założycielkę wydawnictwa oraz autora książek. Więc to są osoby no, rozstrzelone po, po różnych, że tak powiem, zawodach związanych z pisaniem. Też no, udało nam się geograficznie <laughs> porozrzucać, nie, nieświadomie, bo jesteśmy z różnych stron, wcześniej się też częściowo nie znaliśmy, więc to spojrzenie jest dość, wydaje mi, wydaje mi się, e, obiektywne i właśnie no, zdywersyfikowane, więc nie rozumiem, co to za zarzut, może tutaj mm, wyjaśnicie mi e, w komentarzach. Komentarz trzeci, zarzut trzeci. Przekraczamy granicę, której nie powinniśmy przekroczyć. No tak, tutaj e, <laughs> z jednej strony rozumiem, ale i nie rozumiem. No, rozumiem tą obawę, która być może jest w osobie, która taki komentarz wypowiedziała.
Ale według mnie jest to znowu, jest to obawa, jest to strach, który blokuje przed, przed poznaniem tej technologii. No bo znowu, jeżeli uważasz, że wytwór takiego czata G P T czy, czy innego systemu A I, który po prostu taki zwykły wytwór, wynik prostego promptowania typu napisz mi wiersz o czymś tam, albo napisz mi opowiadanie o czymś tam, bez tego pomysłu, który wcześniej się zrodził w człowieku, to jeżeli uważasz, że taki suchy tekst, takie lanie wody jest lepsze od twoich dzieł, no to sorry, chyba trzeba zmienić e, zawód. E, Być może nie nadajesz się do pisania e, literatury, nie nadajesz się do, do, do pisania tekstów. No bo znowu, mi się wydaje, że jest to, te takie komentarze, to jest troszeczkę niezrozumienie, co my chcemy tym konkursem osiągnąć. No ja troszeczkę tego nie rozumiem, tego <laughs> niezrozumienia, no bo na stronie mamy wprost napisane, jakie są cele. Troszeczkę przerażające jest, że osoby, które no, parają się pisaniem, mają problem z czytaniem ze zrozumieniem, albo być może zarzucają nam złą wolę. To, to, to też jest tym bardziej dziwne, no bo my nie jesteśmy big techem, nie? Więc <laughs> też, też tego nie rozumiem. No będę wdzięczny tutaj za wyjaśnienie, a wracając do, wracając do meritum, czyli do tego przekraczania granic, to te granice też już zostały, no jakby nie patrzeć, przekroczone wbrew naszej woli. To się wydarzyło, sztuczna inteligencja powstała i rozwija się w tempie zatrważającym. My możemy tylko się do tego dostosować, możemy wykorzystać, możemy promować, podkreślać to, to świadome, <laughs> znowu się znowu będę to słowo przywoływał, to świadome wykorzystanie, nie zatrzymamy postępu. Te granice zostały częściowo przekroczone za nas już, bez naszej zgody, a my możemy się teraz tylko no, po prostu postarać kształtować jakoś ten świat tak, żeby właśnie, żeby ta, ten, ten czynnik ludzki został zachowany. Więc troszeczkę rozumiem ten strach, ale wydaje mi się, że po bliższym zapoznaniu się zarówno z ograniczeniami, jak i możliwościami tej technologii, ten strach powinien minąć, ale mówię, nie chcę tutaj zabrzmieć jakoś e, pouczająco, rozumiem, ale nie rozumiem, tak <laughs> kończąc, kończąc moją odpowiedź. Idźmy dalej. E, Komentarz. Tworzenie literatury, wierszy jest związane z człowiekiem i powinno wychodzić z człowieka. Zgadzam się. W pełni się z tym zgadzam. Nasz konkurs właśnie to promuje. Ta idea, ten pomysł powinien wychodzić z człowieka, bo to my mamy najlepsze wciąż jeszcze, jeszcze pomysły.
To człowiek jest kreatywny, nie sztuczna inteligencja i zgadzam się, że, więc też nie rozumiem tego zarzutu, no bo zgadzam się z tym, że powinno to wychodzić z człowieka i jest związane z człowiekiem, ale później ten człowiek wykorzystuje narzędzie do tworzenia. No i powiedzmy sobie, czy tworzenie w Wordzie, czy pisanie na komputerze w Wordzie, czy tam w innym edytorze dehumanizuje literaturę, czy ja powinienem pisać długopisem na kartce, żeby to było ludzkie? No, chyba w tym kierunku tutaj zmierzamy, żeby <laughs> rozłożyć na czynniki pierwsze ten, ten zarzut. No bo ja się z tym zgadzam tak naprawdę i my to promujemy, chcemy właśnie podkreślać, że ten czynnik ludzki jest na pierwszym miejscu, a tak jak już mówiłem, sztuczna inteligencja jest narzędziem. Piąty komentarz. Bezduszne kompilacje słów, pozbawione uczuć, pozbawione serca. No tak, jeżeli mówimy o takich, no właśnie, o takich tekstach tworzonych w A I bez jakiegoś pomysłu, o takich wynikach promptowania typu stwórz mi opowiadanie o czymś tam, albo napisz mi wiersz bez, bez tego czynnika ludzkiego, to tak, to jest lanie wody, to są teksty schematyczne, to są teksty bez żadnej wartości. My to widzimy, no bo się zajmujemy tworzeniem treści na co dzień i doskonale znamy to, znamy ograniczenia tych narzędzi i wiemy, z czym tutaj, o co chodzi autorowi tego, tego komentarza. No ale znowu, to się nie odnosi za bardzo do naszego konkursu, no bo wszystkie osoby, które zgłosiły, które przeszły przez sito jury, dostały się do głosowania publiczności, wykazały proces twórczy, musiały udokumentować swój proces twórczy i my dokładnie sprawdziliśmy, że za każdym razem krył się pomysł człowieka, krył się pomysł człowieka i człowiek nadzorował, pracował, pisał z wykorzystaniem sztucznej inteligencji na różne sposoby. Te podejścia były bardzo ciekawe. Też postaramy się to opublikować w jakiejś pracy, zebrać to do kupy, żeby no, dać jakieś, no już nie chcę tak mówić tak <laughs> wielkimi słowami, materiał badawczy, ale żeby pokazać, jak można, jak ludzie wykorzystują sztuczną inteligencję do procesu twórczego, więc po głosowaniu też to postaramy się jakoś zebrać i, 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 i pokazać, więc też nie rozumiem do końca tego komentarza, no bo to się do nas nie odnosi. U nas człowiek miał pomysł, u nas człowiek to, ten twórca, twórcy tych dzieł wykazali, udokumentowali i, i tworzyli, wykorzystując sztuczną inteligencję, a nie, że sztuczna inteligencja tworzyła za nich. Więc też nie rozumiem tutaj tego piątego komentarza. Więc to, jest, to są wszystkie <laughs> komentarze, na które Chciałem odpowiedzieć. Wracając do konkursu. Głosowanie trwa do końca maja. Wtedy ogłosimy wyniki. Możecie wziąć udział w głosowaniu. Linki znajdziecie pod tym filmikiem. No i to chyba tyle. No, tak jak mówię, mam nadzieję, że odpowiedziałem na te komentarze. Będę wdzięczny waszych komentarzy, co wy o tym sądzicie. No ja zakładam, że mogę się mylić, że moje podejście jest błędne, ale mam nadzieję, że dzięki temu krótkiemu nagraniu zrozumiecie intencje, które stały w mojej głowie, kiedy wymyśliłem ten cały konkurs i które chyba przyświecają wszystkim nam organizującym i biorącym udział w ocenianiu prac. No w tym miejscu też chciałbym podziękować za no, potężny <laughs> kawał pracy wszystkim członkom jury, bo nie spodziewaliśmy się, że, że tyle tych prac spłynie, więc też w tym miejscu dziękuję Wam za to, no, tą bezpłatną pracę, którą wykonaliście. No i tyle, nie przedłużam. Do zobaczenia, do usłyszenia.